Ach, trzeba coś od tego życia mieć. Chodźcie, łobuzy. Lecimy? Niektórym widzę, że się przytyło trochę w tym okresie zimowym. Uuu, ledwo, ledwo. Co roku ta samiczka od Tomka Rorata się troszkę przypasa. Sama w sobie jest wielka, ale my ją tak <laughs> pomalutku zawsze staramy się doprowadzić do porządku. W tym roku latają w tym okresie zimowym. Nie ma tej woliery rozłożonej na podwórku, więc przed jedzeniem krótki oblocik. Oby, tak jak zawsze mówię, nie wydarzyło się nic złego. Dzień dobry, witam wszystkich hodowców, hodowczynie. W tym roku postanowiłem, że troszkę te gołąbki polatają. Może nie codziennie, ale nie mamy rozłożonej tej woliery. Tak jak już mówiłem. Dlatego gołębie jest okazja puścić, żeby sobie polatały. Tak jak zawsze mówię, ja nie lubię tych gołębi w zamknięciu. Lubię, jak one mają dostęp do wolności. No i taki już jestem po prostu. Także przed jedzeniem te, które chcą, to wychodzą, polatają i wołamy na jedzenie. Staram się być na dworze przy tym. No ale co to daje tam w powietrzu i takich nie będę ratował, jakby miał jakiś jastrząb zaatakować. Ale powiem tak, mieszkamy, z jednej strony mamy boisko, właściwie dwa stadiony i tak jak w całej Polsce, tak samo tutaj u nas jest w modzie to doświetlanie wieczorne, także tutaj już po południu nieraz się świecą te światła, a w ciągu dnia przy słonecznej pogodzie zauważyłem, że promienie słońca odbijają się od tych, od tych lamp, których jest na każdym narożniku sporo. I powiem szczerze, że to chyba też odstrasza jastrzębie, bo ten błysk jest, jest taki nieprzyjemny i też się coś pozmieniało, bo tak jak mówię, tak dużo światła popołudniami. No nie wiem, obym to dobrze odebrał, ale cieszę się każdą chwilą, że te gołąbki sobie latają. Także Korzystam i cieszę oczy. Co u nas takiego? U nas w tym okresie teraz yy, wdrożyliśmy. Dzisiaj rozpoczynamy siedem dni kuracji korą dębu, korą wierzby. Zmotywował mnie też do tego kolega Darek, u którego tam troszeczkę coś się narobiło w gołębniku. Gołębie zaczęły polewać, głównie samczyki młode. Po krótkiej rozmowie stwierdziliśmy, że cóż szkodzi. Rozpoczynał kolega też siedmiodniową kurację tą korą dębu, korą wierzby. My akurat z wierzbą mamy troszeczkę problem. Robimy to z, uczciwie mówię, z samej kory dębu. Ale myślę, że jeżeli ktoś sumiennie to zrobi, przez powiedzmy okres siedmiu ośmiu dni nie będzie przepajał tego, tych gołębi niczym innym, tylko będą piły one tą korę dębu. I jeżeli ktoś ma korę wierzby, to myślę, że kał zbije się, będzie, będzie okazem <laughs> zdrowia. Także chodzę i rozglądam się w koło jeszcze z obawą o drapieżniki. A pokażę w międzyczasie, dzisiaj też zeberki odsłoniliśmy. Temperatura plus cztery. Nie chcę syfić w kuchni. To już tu mam jedną porcję ugotowaną korę dębu w kuchni letniej i tu druga porcja się gotuje. Także garki stare, najstarsze jakie tylko mogą być, bo tu już widać, że one troszeczkę przeszły swojego. Z tą naszą korą dębu. Pojniki też trzeba będzie domyć, jak my to robimy. Yy, doprowadzamy do wrzenia. Ja akurat dużo sypię kory dębu, żeby w mniejszej ilości to zagotować, żeby to szybciej było. Już to już raz zagotowałem, przelewam tutaj do garka i jak ona się zagotuje, to powiedzmy tam pięć, sześć do dziesięciu minut takie pyr, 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 pyr. Na malutkim gazie ona się jeszcze sparzy. Tą drugą porcję mogę sobie zostawić tak jakby z wkładem. Będę miał na jutro, bo jutro zbytnio czasu nie będę miał, więc dzisiaj to podgotowałem. A tą ilość, którą mam, to jest zbyt mocne. To żeby dobrze to zrozumieć, doleję wody i rozcieńczę to do takiej mocy, jaką chcę uzyskać, żeby gołębie podeszły i piły, a nie wkładały dzioby do pojników i wyciągały z, z takim odrzuceniem. Czyli to ma być tak mocne, jak taka mocna, ale dobra herbata.
Zyberki może też przepoimy. Teraz są wojny gangów. Przebudowałem troszkę koszyczki, gdzie indziej poprzestawiałem te, które były wolne. Zobaczymy, czy one będą się cieszyły większym zainteresowaniem. Dobrze, idziemy pilnować gołębi. O korze dębu i korze wierzby nagraliśmy już kilka filmów. Kto tam jest zainteresowany, sobie może znaleźć u nas czy u innych, jak to wygląda, jak to dokładnie zrobić, ale za każdym razem to samo opowiadam, więc nie kłamię. My akurat z tą korą dębu to mamy o tyle dobrze, że ogrzewamy nasze mieszkanie kominkiem i palimy dębem, między innymi dębem, więc z tego sezon-, sezonowanego nawet, yy, drzewa obłupujemy tą korę, bo jak ktoś kupuje na jakichś stronach internetowych korę dębu, ona też jest wysuszona i ma swoje działanie. Mi akurat jest szkoda iść tam do lasu i obciosywać te dęby. Niektórzy mówią, że tam jest więcej tego, powiedzmy, przysłowiowego soku, że z nich wyjdzie, ale ja myślę, że jeżeli ktoś z takiego sezonowanego drzewa dobrze to zrobi, to, to spełni to swoje działanie. My możemy to wielokrotnie powtórzyć, że u nas to się sprawdzało, sprawdza i myślę, że będzie się sprawdzać. Kiedyś ludzie na wsi nie mieli dostępu do antybiotyków, lekarstw i też się leczyli w te różne rzeczy. Prosiaki, tak zwane świnie, gdy miały biegunkę, rozwolnienie, niczym innym nie leczono jak żołędziami, powiedzmy, czy też różne napary takie robiło się i pomagało. A jeszcze wyprzedzę pytania odnośnie tego, czy to w jakiś sposób dosładzamy, coś dosypujemy. Nie. Mają pić tylko przez siedem dni tą korę dębu, czy tam z korą wierzby. Jeden pojnik kończą, wkładamy drugi. Nie robić tego też na cały tydzień zapasu, chociaż przy tych temperaturach może nic z niego się nie stanie, ale latem to lubi sobie, jak ja to po chłopsku zawsze mówię, przykisnąć. Najlepiej parzyć w miarę na bieżąco, ale można z tego samego zasobu zrobić kilkukrotnie, dwa razy na pewno. Jeżeli będzie puszczało sok, będzie esencja tak zwana, spokojnie można robić. I jeśli to nam ma pomóc, to w piątym, czwartym, piątym, piątym dniu już będzie widać poprawę, niełaskawa, ale dociągnąć to do siedmiu, ośmiu dni, wtedy zobaczycie, posprzątać w celach, że ten kał zrobi się twardy, zbity, nawet z taką białą czapeczką. Jeżeli gołębie są zupełnie nieraz zainfekowane czymś poważnie, to pewnie jakiś antybiotyk trzeba będzie wdrożyć, ale mówię, u nas to się zawsze sprawdzało i mam nadzieję, że się będzie sprawdzać.
Dobrze, druga porcja też już gotowa. Niektórzy zalewają to tylko zimną wodą i twierdzą, że też działa. Ja wolę to zagotować, bo my sami też się zawsze napijemy. No to dobrze, dzisiaj trochę pobrykały. Jutro się pokąpią. Ale to już na wolierach będziemy kąpać w zamknięciu. Nie ma zbytnio też co kusić losu. I to chyba tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Miłego weekendu. Do widzenia.